O tak! Śniadanko! Halo?
Cześć, Miki. Gotowy na randkę? Mam nadzieję, że nie wcinasz po prostu kanapki.
<laughs> A, przecież mnie znasz, nie mogę się już doczekać.
To dobrze, będę za godzinę. Do zobaczenia.
O nie, zapomniałem o naszej randce. Aha, świetnie! Nie, Mini zawsze dostaje ode mnie kwiaty. Tym razem wymyślę coś naprawdę wyjątkowego. Naprawdę wielki katalog. Hmm. Samolot, który zbudujesz sam. O, rany! Mini będzie zachwycona! Halo? Wezmę jednego! Lepiej się pospieszcie! O wow, w samą porę! Hehe, instrukcja! Och, nie mam czasu na instrukcję! Mini będzie tu lada chwila! Hehe, a niech mnie, wygląda nieźle! I nawet nie potrzebowałem wszystkich części. Gotowa? Niespodzianka!
<gasps> Wow! Samolot!
Tak! I zbudowałem go sam.
A, a, tym razem na pewno użyłeś instrukcji, nie jak wtedy z jachtem.
Byłem młody i głupi, tym razem jesteś ze mną bezpieczny.
Więc czas na lot próbny. O, Miki, to cudowne!
Tak! I wszystko działa jak trzeba. <laughs> Wszystko!
Czy wszystko w porządku?
O tak! Drobnostka! <laughs> Bez obaw!
Miki! Pomóż!
Teraz zostało nam tylko gładkie lądowanie.
Hej, znalazłam instrukcję.
Niepotrzebna! Wyrzuć ją!
Model samolotu. Tylko na wystawę. Nie lata!
Ho-o! <laughs>
Niepotrzebna, co?
O rany! Przepraszam za samolot.
O, Miki, kwiaty. Zawsze dajesz mi kwiaty. To takie wyjątkowe. Mua!